Moi drodzy, dzisiaj o ziemniaku niezgody. Ten ziemniak będzie pewnym symbolem. Austriacy obrazili się na niemiecką grupę Metro AG, która w Polsce prowadzi m.in. sieć hal sprzedaży hurtowej Makro oraz sklepy od Ido. Wszystko przez to, że Niemcy w Austrii handlują francuskimi ziemniakami. Nie dość, że ziemniaki są tanie, nie można ich sprzedać, to jeszcze zamiast austriackich Niemcy w kraju Mozarta sprzedają francuskie. Co ciekawe, w halach Makro w Niemczech także większość ziemniaków opatrzona jest adnotacją kraj pochodzenia Unia Europejska. Sprawdziłem to przez internet. Tylko w kilku przypadkach kraj pochodzenia kartofli to Niemcy. Jak widać, handel nie przejmuje się pochodzeniem kartofli, ale może na nich nieźle zarobić. W jednej z francuskich sieci handlowych w Polsce można kupić ziemniaki w cenach od 2 do 4 zł za kilogram, przy cenie zbytu dla rolnika na poziomie 20 groszy za kilogram. Rolnik otrzymuje więc od 5 do 10% ceny detalicznej. Nie inaczej jest w innych rolniczych branżach. Udział rolnika w cenie bochenka chleba to między 10 a 15%. Żywiec wieprzowy kosztuje około 5 zł za kilogram, a kiełbasa śląska, no powiedzmy, że no nie jest to najwyższych lotów kiełbasa, co najmniej 5 razy więcej. Zwykły jogurt naturalny ważący 200 gramów, który mleczarnia sprzedaje po około 90 groszy, kosztuje w sklepie mniej więcej 2,50. Mleczny wkład do niego wart jest około 16% sklepowej ceny jogurtu. Niskie ceny płodów rolnych, mięsa i mleka to raj dla handlu. Marże sklepów detalicznych dopiero teraz wystrzelą w kosmos. Ceny żywności po wzroście inflacji w latach 22-23 nie spadły, no, ciągle pozostają na wysokim poziomie, natomiast ceny surowców spadły znacząco, bardzo znacząco. Można więc będzie gnieść dostawców, domagać się kolejnych obniżek cen zbytu i organizować superpromocje. Dziś masło na rynku europejskim kosztuje około 20 zł za kilogram. A w sklepach, oczywiście poza promocjami, ceny wynoszą 6-7 zł za 200-gramową kostkę, co daje nam 30-35 zł za kilo. To naprawdę pozwala osiągnąć bardzo przyzwoitą marżę. Francuzi w październiku 25 bieżącego roku rozpoczęli długo przygotowywany eksperyment polegający na tym, że na opakowaniach z żywnością prezentowana jest informacja o tym, ile wynosi zarobek rolnika ze sprzedaży wybranych produktów. Chodzi o wołowinę, wieprzowinę, baraninę, kozinę, świeże owoce, warzywa oraz mleko i produkty mleczne, jogurty, napoje fermentowane, śmietanę, masło i sery oraz jaja.
Kolejne polskie rządy, bez względu na to, którą stronę sceny politycznej reprezentowały, poległy w walce z sieciami handlowymi. Nawet jeśli idąc do wyborów bardzo zdecydowanie deklarowały, że zrobią z nimi porządek. Może więc choć spróbować rozwiązania francuskiego. Niech ludzie wiedzą, ile zarabiają ci, co orzą, sieją, doją i karmią. Może i nie wzbudzi to wielkiego współczucia w mieszkańcach miast robiących zakupy w Lidlach i Biedronkach. Jednak pomoże choć trochę zrozumieć problemy rolników na blokadach potencjalnych i uświadomi, kto na żywności zarabia najwięcej i komu ludzie w sklepach tak naprawdę płacą za tę żywność. Niestety dziś rolnictwo i przetwórstwo w mediach sprowadza się do problemu działki w Zabłotni, po której ma jechać kolej z CPK oraz musów w tubkach, które na potrzeby kampanii wyborczej ze zniżką kupił Robert Telus, wydając na to 750 zł. Przypomina mi to czasy, kiedy dyskusję o problemach rolników zdominował los stadniny koni w Janowie Podlaskiej, bardzo zasłużonej, pięknej, wspaniałej. Ale czy my naprawdę i wówczas, i dzisiaj nie mamy żadnych poważniejszych problemów w produkcji, przetwórstwie żywności? Jak nie Araby, to tubki. A swoją drogą to warto zwrócić uwagę na to, jak ogromną rolę odgrywają te tubki z musami w naszej polityce. Rok temu, jesienią 2024, była afera, bardzo dęta afera z alkotubkami. Minął rok i tubki triumfalnie wróciły na pierwsze strony gazet i do wieczornych wiadomości. No to pokazuje jakość naszej polityki i polityków. Ale przenieśmy się do Holandii, kraju, w którym miasta nadały nazwy serom. Gouda, Edam, Maasdam. Jak wiele razy już wspominałem w tej rubryce, Holendrzy stwierdzili, że wystarczą im miasta. Serów już nie potrzebują. Uruchomili więc program wykupu gospodarstw rolnych zajmujących się produkcją zwierzęcą. Do początku lipca, do lipca 2025, 1577 hodowców bydła złożyło tam wnioski o udział w jednym z dwóch programów wycofywania z produkcji i 90 tych wniosków zostało zatwierdzonych. Programy objęły również 570 producentów świń i 240 drobiarzy. Holendrzy przewidują, że spowoduje to spadek produkcji mleka o 1,5 miliarda litrów do 2030 roku. Po raz pierwszy od 45 lat pogłowie trzody spadło tam poniżej 10 milionów sztuk. Ci, którzy rezygnują, nie mogą uruchomić produkcji na terenie Unii Europejskiej, ale na Ukrainie będą mogli, bo to przecież nie Unia. Podobno wielu także wybiera Norwegię.
Dodatkową zachętę do likwidacji tych gospodarstw odczują po nowym roku, bo kończy się okres przejściowy na dawkowanie azotu. Obecnie mają oni 190 kg na hektar, a od stycznia 26 ten limit spadnie do ogólnoeuropejskich 170 kg na hektar. To ciekawe obserwować, jak własny rząd likwiduje jedną z najbardziej dochodowych branż spożywczych na świecie i na kontynencie. Holendrzy już teraz zastanawiają się, jak wykorzystać bardzo rozbudowane moce przetwórcze w swoich mleczarniach. Nieładnie jest cieszyć się z cudzego nieszczęścia, ale oby podobne pomysły nie wpadły do głowy polskim politykom, tupko politykom. Pozdrawiam.